To odstawimy nadstawkę. Najpierw trzeba ją zruszyć, bo pszczoły kitują. Szybkim, sprawnym ruchem. No, idźcie sobie. Nie będę długo grzebał, chcę tylko sprawdzić. Wygodny wieszaczek. Po bokach to jeszcze nic nie będzie pewnie. Ale od czego zaczniemy? No, to jest suche, puste. Nie wyjmuję. Tu dałem dwie węzle. To nie ma co grzebać w tym ulu. Tu poszły ramki pewnie z czerwiem, bo to jest obok gniazda. Tak robiłem rotację ramek. Nie, nie pamiętam. Matecznik pusty, jak zwykle. Powiesimy ją. Tak, dobrze pamiętałem. Nie jest tak źle ze mną jeszcze. Następna już jest z czerwiem ramka. O, i jest poza gniazdem. Jak kręciłem miód, to od razu w gnieździe wymieniłem kilka ramek. Polega to na tym, że jak jest czerw zakryty, czy nawet już takie larwy trochę większe, i cała ramka zaczerwiona, to ją na bok. Z tym, żeby matka została w środku w koszyczku. No to jest też cała ramka zaczerwiona. Czyli tu zrobiłem ten manewr, a nie pamiętałem. I tu jest wszystko dobrze, nie mamy co grzebać. Że one muszą wszystko kleić, to ja tak nie kleję. Ja lubię, jak mam suche ręce.
Tu jest też z czerwiem. I tu co, będziemy mieli znowu dwie matki w ulu? Tu wygląda jak mateczniki. Już tak mieliśmy. Duża siła w ulu. Już tak miałem parę razy, że jedna matka w koszyku czerwi, a druga obok. I są dwie. Nie wiem, czy bawić się w taki eksperyment teraz. No i patrzcie, jakie pszczoły grzeczne. I tak ma być, no. Ale tu mam dylemat, nie wiem, co z tym zrobić. Ile tego jest? Dwa mateczniki są. Czy to wycinać? Niszczyć, czy nie? Sam nie wiem, co z tym zrobić, no. Nie chcę matek więcej. Rój i tak nie wyleci. Bo jest krata. Jednego rozwalimy. O. To jeszcze larwa jest. I drugi się rozwalił. Także jest z głowy już. Już nie mamy mateczników. Trochę mleczka jest, które należy niezwłocznie spożyć. Nie ma to jak mleczko prosto z ula. Żadne tam substytuty apteki. To popatrzymy jeszcze raz tutaj. Gdzieś się nie trafi matecznik? Nie, nie widać. Tutaj jest cycyk, ale ładny. Tu przegapiłem go, no. Tutaj to go potraktujemy nożem i wytniemy. Pójdzie do ulika weselnego. Tak zrobimy. Idźcie sobie stąd. Was też stąd wezmę, do tego ulika. Niestety tu będzie mała rewolucja. Musimy trutnie, nie trutnie, pszczoły wyciąć. To nie spada i nie chcę, żeby spadł. A wycięty. Jeden wycięty. No tak kiedyś było w tym ulu. Dwie matki jednocześnie czerwiące. To szykujemy ulik jeden. Resztka pszczół tutaj jest. Teraz weźmiemy którąś z tych ramek. Okropimy pszczoły i pójdą do ulika.
O. Są w uliku? Szybko załadować znaczy. Pszczoły są w uliku, a ramki z powrotem. Takiej jednej ramki powinno starczyć. Delikatnie, delikatnie, już pszczoła odkryła go. No. No, nie chcę się trzymać. Na górze to mogę zgnieść. Teraz jest dobrze. No, chowaj się. No. Musicie do ulika wejść. No i taka nietypowa akcja. Przy okazji. A tu trzeba to złożyć do końca. Klateczka okazała się niepotrzebna. No i dobrze jest. Tak naprawdę to nie wiadomo, czy coś tej matki będzie, czy nie będzie. Zmarnować szkoda. A w razie jakiejś akcji to się zawsze komuś może przydać. Albo mi. Jedną matkę już oddałem. Oddam niebawem drugą, a ta będzie trzecia. Może komuś posłuży.